Bądź pomarańczą. Dobra woda? Dobra i zdrowa. Też chcesz cytryną? Tak. Trzymaj mocno. A chcecie? Aha, naklejkę macie. Dzień dobry. Trzeba sprawdzić.
Ty jesteś O, to takie, to, a to pieczone chyba.
Proszę, bardzo dobre. Pieczone, tak, z własnej.
Ty, to jest z tym.
Może ciasteczko. Tak, gratulacje, super.
No, no super.
Proszę. Pani też chce ciasteczko? Proszę spróbować.
Prawda?
Ale super nagroda.
Tak, to idziemy tego, cześć kochana, o widzisz.
Super.
Stajesz z nami?
Chodź, ci wezmę naklejkę, chodź. Chodź.
Dajcie popić.
Proszę. Jeszcze tutaj dziewczynka.
Masz jak złapać? Musisz sobie to schować do torebki, no. Tak, no bo to takie są z tym. Ze słonecznikiem dobre, nie? O to, trochę fajne. Idziemy wolno, nie?
Chodź Maja, powoli. Powolutku.
Ej, to słychać.
Ręką wodę. Tu Ignacego naszego. Ciasteczko chcecie też? Możecie sobie wziąć. Do piratów tutaj nie mamy strojów piratów, wiecie?
Przepraszamy.
Podobało mi się. Warto było, warto.
Groźne miny. Arr, tam w tamtą stronę. Arr, wszyscy, arr. Tam patrz, tam. Kto nie zrobi arr, temu zabiorę ciasteczka.
Trzy, cztery.
Arr. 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 Dalej, byliście kiedyś źli, jak wam mamusia ciasteczka zabierze, to jak robicie? Arr, tak jest. Bardzo dobrze. No co? Ślicznie wyglądacie.
Wiktor, stań koło niego, o tak.
I chłop, to chłopcu, chłopcu daj. O, widzisz, bo chłopiec też musi mieć. No daj. Proszę. No i co? Gdzie idziecie? No zobacz, jaka kolejka. Te wszystkie dzieci tutaj kolejka.
No to chodźcie.
Rozdałeś Gracjan wszystkie naklejki? Super. Proszę.
Rozdałeś wszystkie, Gracjanku, naklejki? Pokaż panu, jakie masz naklejki. O, takie. I wszystkie dzieci zabrały?
Witamy na Wielkiej Wyspie Barlinek. To dziś tu hulanki swawole, pirackie życie przyjechało do was, ale nie będziemy łupić i sępić dzisiaj. Dzisiaj wszyscy mają się bawić, ma być wesoło.
I będziemy strzelać! Przygotować armaty!
A nasze drużyny naszych wspaniałych załóg będą pilnować tutaj porządku i będą prowadzić różne wyspy ciekawe. Po lewej stronie Jantarowi Piraci,
Arr, kapitańska drużyna jantarowych piratów!
za nimi Wesoła Wyspa, a po prawej stronie różne dziwne konkursy pirackie. Drodzy Państwo, piraci przyjechali nie ma lekko, muszą być wystrzały.
I to będzie niemało wystrzałów dzisiejszego wieczora!
Będą również pojedynki, konkursy pirackie.
I wielu z was będzie mogło wziąć udział we wszystkich naszych konkurencjach. A szczególnie zapraszamy najmłodsze pociechy. Ale będzie też coś dla starszej publiczności. Będzie na przykład konkurs... E, no może później o tym.
O konkursach za chwilę, ale drodzy, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, sam herszt, sam kapitan drużyny to Sid Wilcze Oko! Witamy go w Barlinku!
Arr!
A teraz, Sidzie, przedstaw swoich kamaratów.
Witajcie, witajcie, barlińska załogo. Tak jak już wcześniej mówiłem, jesteśmy piracką kampanią, kompanią. I oto na mojej prawicy stoją zły wilk, ale za to dobry marynarz, Zło Wel Capitano. Tuż obok niego stoi najpotężniejszy i najgroźniejszy z wszystkich kapitanów, a także bosman swojej roli, jakby, jakby nie było. Butrym, krwawy Butrym. To jest on właśnie.
Duduś,
Pokaż się! Teraz wychodzi ta brzydsza część naszej drużyny. Karla Octopussy! Wyjdź do nas! Po pokaż się ludziom!
I na koniec chciałbym wam przedstawić nikogo innego jak z taborów od dziecka zabranego, El Cyganero! Hiszpański potomek największych, najstarszych konkwistadorów. Tak pokrótce, ludzie kochani, co mamy do was jest tutaj po, nasze, po mojej lewicy. Jest to obóz piracki, na który serdecznie zapraszamy. Tam też będziecie mogli zobaczyć słynny na cały świat złoty tron Montezumy, a także inne pirackie przyrządy. Również meble, a i namioty, które czasami niestety piraci, piraci schodząc ze swoich łajb musieli rozstawiać. Zapraszamy serdecznie na nasze obozowisko. Przecież on, on już od dziecka był faszerowany samymi rybkami. A to dorsze, a to halibuty. No dziadek jego to był najstarszy przecież rybak we wiosce.
I to same morskie ryby, proszę Państwa, proszę Państwa, morskie ryby są bardzo, bardzo zdrowe. I ja tutaj w tym kodeksie pirackim dostałam taką specjalną przesyłkę, informację, żeby Państwu powiedzieć, że dzisiejszy zjazd piratów odbywa się w ramach trzeciego etapu kampanii promocyjnej Jedz ryby, będziesz zdrów, organizowanej przez Stowarzyszenie Sieja z siedzibą w Marianowie. Operacja współfinansowana przez Unię Europejską ze środków finansowych Europejskiego Funduszu Rybackiego, zapewniającą inwestycje w zrównoważone rybołówstwo. Czyli co, proszę Państwa?
To dwie cytrynki. Proszę. Proszę.
Bardzo.
Klaudia pragnie jeszcze jedno ciasteczko takiej zasmakowało.
To proszę. Chcesz też ciasteczko? A Basieńka, chcesz ciasteczko?
Tak. Naklejków nie mogę robić. Bo idę pod scenę. Idziemy pod scenę, będziemy śpiewać.
Chcesz kubeczek z wodą?
Z cytrynką chcesz czy z pomarańczą?
Kukujenko.
Cytrynką.
Państwo chcą się napić? Chętnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapraszamy, tam pod scenę poszły nasze dzieci wszystkie do jakiegoś zdjęcia.
Ci pani postawi, tak? Jak Tak? A pani chce z cytryną, z pomarańczą? Z pomarańczą.
Pani z pomarańczą, może to jak pani?
Dziękuję. Dziękujemy. Miłego dnia życzymy.
Basieńka, idź pod scenę z dziećmi.
Do zobaczenia.
Ale czy banda piracka to tak się bawi? Brawa, proszę, ogromne! Tyle tutaj młodych adeptów na piratów zaśpiewało. Bardzo ładnie, a my tacy smutni jacyś. No to jeszcze raz. Wróć. Zespół z E C S-u pod kierownictwem Zbigniewa Bociana. Młode talenty z Barlinka śpiewały dla wszystkich, którzy przyszli na festyn piracki. I teraz trzy, cztery, brawo!
O, o, coraz lepiej trochę już niegazowaną, wspaniałą wodę. Zapraszamy tych małych piratów tutaj do nas. Piraci do nas przypłynęli z niepublicznego przedszkola językowego Wiśniowy Sad. Tutaj jeszcze już się szykują do następnego spotkania rekwizyty. Piraci mi już tutaj rządzą na pokładzie jak zwykle. Proszę zobaczyć, ile to piratów w tym wiśniowym sadzie się ukrywało.
Daj rączkę.
To tutaj nasz główny pirat techniczny, pan Gieniu, tutaj porządzi mikrofonami.
Daj mi rączkę. Będziesz ze mną stała, tak?
Ależ załoga!
Drodzy Państwo, przedszkole Wiśniowy Sad po raz czwarty razem z firmą Żywiec Zdrój wspiera razem z Instytutem Matki i Dziecka oraz Instytutem Żywności i Żywienia ogólnopolski program Mamo, Tato, Wolę Wodę.
Cóż za załoga tutaj.
Program objęty honorowym patronatem Ministra Edukacji Narodowej. Drodzy Państwo, który walczy z otyłością wśród dzieci, z problemem nadwagi i wszelkimi problemami zdrowotnymi. I tu, proszę Państwa, rybka lubi pływać w wodzie, a nasz organizm bardzo lubi czystą, super prostą, najprostszą, zdrową wodę. Nie gazowaną, nie Pepsi, nie orężadę, tylko zwykłą wodę. I drodzy Państwo, nasi piraci, brawa dla naszych piratów, którzy przybyli tutaj na statek.
Arr, mali, mali kapitanowie, tak?
Zaśpiewają nam teraz specjalną piosenkę pod tytułem Mamo, tato, wolę wodę! A my możemy pląsać.
Gdy biegnę drogą w nieznane, zabieram, zabieram tatę i mamę. W plecaku wody mam łyk, bo szczyty zdobywać będę dziś. Mijamy górskie strumyki, rzucamy do nich kamyki. I szumi zielony bór, czujemy, jak płynie siła z gór. Mamo, tato, wolę wodę, źródła słychać szum. Drzewa tańczą, a ja z nimi radośnie bawię się tu. Mamo, A gdy na szczycie stajemy, radośnie się zaśmiejemy. Ze zdrowiem dalej chcę biec, bo gdy pijesz wodę, tak już jest. Mamo, tato, wolę wodę, wodę. Źródła słychać szum i drzewa tańczą, a ja z nimi radośnie bawię się tu. Mamo, tato, wolę wodę, orzeźwia każdy łyk. Kiedy chmurki płyną ponad głową, wesoło bawię się dziś. Mamo, tato, wolę wodę, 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 Źródła słychać szum i drzewa tańczą, a ja z nimi radośnie bawię się tu.
Wolę.
Mamo, tato, wolę wodę, orzeźwia każdy łyk. Kiedy chmurki płyną ponad głową, wesoło bawię się dziś.
Mamo, tato, wolę wodę! Co my na to? Też wolimy wodę. Ale drodzy Państwo, oprócz tego, że bardzo zdrowa jest woda, to drodzy piraci, powiecie mi, co jeszcze jest zdrowe?
E, ryba i woda to zdrowie.
Widzicie Państwo, po dłuższym namyśle. I to jest nasza myśl przewodnia dzisiejszego wieczoru, drodzy Państwo. Jedzmy rybę, pijmy wodę, a będziemy zdrowi. Dziękujemy serdecznie, ogromne brawa dla piratów z Wiśniowego Sadu. Dziękujemy uprzejmie, chwila dla fotoreporterów minęła. Dziękujemy ekipie i zapraszamy do zabawy. Teraz bawcie się z nami na różnych stoiskach. Drodzy Państwo, proszę chwilkę poczekać na swoim stoisku, tam gdzie zacumowaliście w swoim namiocie, bo w tym namiocie, drodzy Państwo, można otrzymać zdrową wodę z cytryną, można otrzymać tabelkę ze zdrową żywnością i były ze specjalnych skarbów zrobione, czyli wspaniałych, zdrowych produktów.
Gdy biegnę drogą w nieznane, zabieram tatę i mamę. W plecaku wody mam łyk, bo szczyty zdobywać będę dziś. Mijamy górskie strumyki, rzucamy do nich kamyki. I szumi zielony bór, czujemy, jak płynie siła z gór. Mamo, tato, wolę wodę, wodę. Źródła słychać szum i drzewa tańczą.